Bardzo serdecznie Was witam przy mikrofonie Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. Proste. Depresja jest dolegliwością tak powszechną, że zalicza się ją do chorób cywilizacyjnych. Poza tym, że stanowić może utrapienie, jest też realnym zagrożeniem dla życia. Pora zatem, abyśmy o tym porozmawiali. Zacznijmy od kontrowersji związanych z płcią osób cierpiących na depresję. Zapewne znowu feministki będą mi dokuczać po tym, co tu wygłoszę, ale robią to i tak od lat, więc to nie byłoby nic nowego dla mnie w sumie. Pochylałem i będę pochylał się nad losem kobiet, ale i mężczyzn. Można znaleźć choćby w internecie doniesienia, że depresja jest zaburzeniem nastroju występującym częściej u kobiet. Takie wnioski wyciąga się na podstawie częstotliwości diagnozowania tego problemu i nie odzwierciedlają one stanu faktycznego, dlatego że mężczyźni po prostu rzadziej zgłaszają się do specjalistów w tej sprawie. A nawet gdy to robią, to wiadomo, że niekoniecznie są diagnozowani trafnie. Przebieg męskiej depresji może mieć nieco inny charakter niż u kobiet, przez co taka depresja bywa trudniej uchwytna. Swego czasu robiono nawet za granicą takie obserwacje, polegające na tym, że no najpierw sprawdzano, jak często męska depresja, czyli depresja u mężczyzn jest diagnozowana, potem przygotowano do tego lepiej grupę specjalistów i gdy byli oni odpowiednio przeszkoleni, okazywało się, że depresja u mężczyzn diagnozowana jest w porównywalnym stopniu jak u kobiet. Nie brakuje oczywiście też innych czynników, które wpływają na to wszystko. Depresja może przytrafić się każdemu, a ponieważ mężczyźni popełniają samobójstwa kilkukrotnie częściej niż kobiety, chciałbym tutaj wyraźnie zaznaczyć. Panowie, kiedy dostrzegacie u siebie niepokojące sygnały, nie zgrywajcie twardzieli, nie wstydźcie się sięgnąć po pomoc i nie zwlekajcie z tym. Oczywiście wy, drogie panie, też zgłaszajcie się po pomoc, gdy źle się czujecie. Należy skontaktować się z lekarzem psychiatrą i z psychologiem. Pomówmy teraz chwilę o objawach depresji i będę tutaj bazował przede wszystkim na własnych obserwacjach poczynionych w trakcie pracy jako psycholog i koordynator zespołu specjalistów, a nie tylko na podręcznikowych kryteriach diagnostycznych, ponieważ chciałbym wam pokazać, jak to wygląda moimi oczami, czyli jak ja to widzę ze względu na swoje doświadczenia z pracy jako psycholog. Przy czym tutaj chciałbym zaznaczyć, że może inny psycholog będzie miał odmienne obserwacje i nie byłoby w tym nic zaskakującego, ponieważ różni klienci zgłaszają się do różnych specjalistów. Częstym objawem depresji jest to, co ludzie opisują jako utrzymujący się zły nastrój. Zły nastrój, ale co to właściwie znaczy? O co konkretnie chodzi? Podczas gdy kobiety częściej mówią mi o smutku, płaczliwości znacznie częstszej niż kiedyś, O stanach przygnębienia panowie częściej z kolei mówią mi o tym, że wszystko ich wytrąca z równowagi, że działa im na nerwy, wkurza, czyli opisują coś, co w psychologii jest określane jako nastrój dysforyczny, czyli innymi słowy drażliwy. Podczas gdy kobiety zwracają uwagę na spadek libido, ogólny brak ochoty na zbliżenia, panowie sygnalizują, że wprawdzie miewają pewne chęci, ale nie do końca im udaje się realizować w tej sferze, albo że są na tyle zeźleni i ponurzy, że nie mają siły, by szukać partnerki do jakiejkolwiek relacji. Ludzie generalnie próbują sobie radzić z, z tym samopoczuciem pogorszonym, ze złym nastrojem, sposobami, które niestety bywają nie tylko niepożyteczne, ale nawet bardzo szkodliwe. Panie częściej mówią o sięganiu po wino, panowie zgłaszają więcej kłopotliwych zachowań niż spożywanie alkoholu. Mówią o wiele częściej o uciekaniu w hazard, w pornografię, w gry wideo, o sięganiu po inne substancje psychoaktywne niż alkohol. Mówią też więcej o różnych ryzykanckich, brawurowych zachowaniach, którymi próbują sobie poprawiać nastrój, starają się przełamać osaczającą ich apatię. No i tu przykładem może być niebezpieczna jazda samochodem albo motocyklem. Mężczyźni znacznie częściej skarżą mi się na poczucie osamotnienia. Uważają, że są tak przygnębieni i bez odpowiedniego wigoru, że nie mogą właściwie znaleźć partnerki, że nie mają na to żadnych szans. Zniechęcają swoim po, pochmurnym, takim bardzo, no właśnie, depresyjnym usposobieniem. Tak przynajmniej uważają, nie zawsze okazuje się to prawdą. Czasami wyolbrzymiają to, na ile ludzie ich postrzegają jako pogrążonych w depresji, no i w rezultacie tym bardziej skłonni są zaniechać poszukiwań i pogrążają się w coraz większym osamotnieniu. Mówią czasem, że czują się jak zombie, jak wrak człowieka, jak ktoś, kto tylko ma funkcje życiowe, ale nie ma w sobie życia. Mówią, że czują się samotni także tak ogólnie, bo znajomi się od nich odsuwają albo ich tracą z powodu różnych konfliktów powodowanych w jakimś stopniu właśnie przez ten drażliwy nastrój, o którym już wspominałem. Natomiast panie znacznie częściej skarżą się na przeżywanie żalu z powodu zmarnowanej młodości w toksycznych związkach, na ból egzystencjalny płynący z zawodów miłosnych i rozmaitych rozczarowań relacjami. Kobiety wprawdzie rzadziej skarżą mi się na poczucie osamotnienia, ale za to o wiele częściej zgłaszają skargi dotyczące niezadowolenia ze swojego wyglądu, mówią o problemach z apetytem, przejawiających się między innymi przejadaniem się czy zajadaniem smutku przy pomocy słodyczy, albo o głodzeniu się i zmaganiach z masą ciała, czy też wręcz o czasami współwystępujących z depresją zaburzeniach odżywiania.
Podczas gdy panie skarżą się na trudności w znalezieniu odpowiedniego partnera, panowie trapią się tym, że w ogóle nie mogą znaleźć partnerki. Panowie skarżą mi się dużo częściej na wypalenie zawodowe, na niezadowolenie ze swojej pracy, z zarobków, na to, że odczuwają ogromną presję, by zarabiali jak najwięcej. Mówią, że ta presja ich przytłacza, wręcz miażdży często ich samoocenę, która i tak bywa zaniżona, no co jest pewnym symptomem też depresji. Poczucie bezwartościowości to jeden z jej objawów. Panie częściej mówią mi o odczuwaniu presji związanej ze standardami odnośnie urody. Mówią, że czują się nieatrakcyjne. Obie płcie w swoim sposobie myślenia przejawiają przy tym wszystkim bardzo silne tendencje do porównywania się z osobami lepiej sytuowanymi, ładniejszymi, z ludźmi, którzy prezentują chociażby w mediach społecznościowych znacznie atrakcyjniejsze w ich ocenie życie. Zarówno kobiety, jak mężczyźni mówią o porzucaniu dotychczas praktykowanych aktywności, o utracie zainteresowań, o społecznym wycofywaniu się, ograniczaniu życia towarzyskiego, o spadku motywacji, zniechęceniu do życia, o ponurych zapatrywaniach czy wręcz bardzo mrocznych myślach, o niedającym spokoju i spędzającym sen z powiek żałowaniu przeszłości, o problemach ze snem, zmobilizowaniem się do działania, o chronicznym zmęczeniu i przytłaczającym pesymizmie. Każdy, kto dostrzega u siebie tego typu dokuczliwości, niech skontaktuje się z lekarzem i z psychologiem. Z depresją nie ma żartów, nie należy jej lekceważyć. Jak już mówiłem, może przytrafić się każdemu. Zachorowanie nie świadczy o słabości charakteru. Nawet jeżeli doznajemy pewnego rodzaju zawstydzenia, to pomimo tego należy skontaktować się ze specjalistą. Na ten moment z mojej strony to tyle. Jeszcze do tematu depresji wrócimy, ale już tym razem pod kątem radzenia sobie z tym. Dziękuję Wam za uwagę. Mówił dla Was Rafał Olszak, czyli Wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop. A teraz plansza informacyjna i odrobina muzyki.